Cześć wszystkim, ja jestem Paweł.
A ja jestem Mirek i to dzisiaj chcieliśmy Was zaprosić do naszego nowego projektu na Polak Potrafi, który ma nazwę kodową Projekt ORANGEBOOK.
Chyba każdy programista mikrokontrolerów rozpoczynał swoją przygodę z elektroniką od migania diodą L E D. A niedługo po LEDowym Hello Worldzie przychodzi czas na opanowanie jakiejś formy transmisji między mikrokontrolerem a komputerem. Wysyłanie i odbieranie wiadomości przez port szeregowy U S B R S dwa trzy dwa do komputera jest chlebem powszednim dla każdego elektronika. Jednak po drodze do komputera P C zawsze stoi jakiś układ drivera, na przykład F T dwa trzy dwa firmy F T D I Chip wraz z pakietem sterowników do komputera, których zainstalowanie jest niezbędne do przeprowadzenia transmisji.
W dzisiejszych czasach powszechnym standardem komunikacji jest przecież U S B. Okazuje się jednak, że wykorzystanie go do własnych potrzeb przez początkujących elektroników, amatorów, hobbystów graniczy prawie z cudem ze względu na rzekomo wysoki poziom skomplikowania. Aż do dzisiaj.
Głównym celem projektu ORANGEBOOK jest przekazanie wszystkich niezbędnych informacji potrzebnych do opanowania komunikacji U S B między mikrokontrolerem a komputerem w sposób przystępny dla początkujących.
Szukając w sieci jakichkolwiek informacji na temat komunikacji U S B, możemy się spotkać często i spotykacie się z takimi pojęciami jak Custom Class Devices i Standard H I D Class Devices. Może te określenia niewiele Wam mówią na tym etapie, ale są to dwie drogi, na które możemy się zdecydować, chcąc rozpocząć przygodę z komunikacją U S B pomiędzy mikrokontrolerem a komputerem P C.
ORANGEBOOK przeprowadzi Cię przez każdą z tych dróg i pozwoli zaoszczędzić naprawdę setki godzin, które musiałbyś poświęcić na szukanie informacji na zagranicznych stronach, forach internetowych lub w nieprzystępnych, szczególnie dla początkujących, dokumentacjach technicznych. Ponadto z pozoru ciężkie tematy jak budowa deskryptorów, tworzenie raportów i wykorzystywanie przerwań strumieniów końcowych tak zwanych endpointów okażą się naprawdę prostymi i łatwymi tematami, których wykorzystanie jest identyczne nie tylko w mikrokontrolerach rodziny A V R, ale także dla pików, S T M-ów czy A R M-ów.
Jak wiecie, od początku naszej działalności staramy się przekazywać nas-, naszą wiedzę początkującym w sposób bardzo przystępny. Tak będzie i tym razem, zaufajcie nam. Nasze propozycje na różne rodzaje programów, kodów źródłowych pozwolą Tobie ruszyć z kopyta z Twoimi własnymi projektami i po-, własnymi pomysłami. ORANGEBOOK, czyli sto jeden projektów, to nie tylko inspiracje, ale także bogato komentowane kody oraz ciekawe biblioteki w języku C, które zwiększą wydajność Twojej pracy, a jednocześnie pozwolą się nauczyć coraz więcej i więcej w zakresie nawet samego języka C.
Na filmach mogliście zauważyć, że każdy projekt został przygotowany w oparciu o zestaw uruchomieniowy z serii A T B jeden zero pięć i wyżej, który w połączeniu z modułem A T B CAN Shield pozwoli Tobie na szybki start z komunikacją V U S B.
Czekaliśmy z oficjalnym ujawnieniem tego ciekawego, innowatorskiego rozwiązania w zestawach A T B, e, od momentu jego wyprodukowania aż do dzisiaj. Właśnie do projektu ORANGEBOOK. Oczywiście wszystkie przykłady w książce będą zaprezentowane dla kilku różnych rodzajów mikrokontrolerów A V R, jak chodzi o bibliotekę V U S B, a zatem będą to i mikrokontrolery Atmega trzydzieści dwa, m, takie maluchy jak A T T I N osiemdziesiąt pięć, ale również duże mikrokontrolery jak na przykład A T dziewięćdziesiąt C A N sto dwadzieścia osiem, e, osadzony na A T B C A N Shield.
W książce pojawią się także informacje, jak zrealizować tą komunikację U S B po stronie komputera w darmowym środowisku Delphi Community.
Przygotowane przez nas komponenty do Delphi pozwolą Wam w prosty i łatwy sposób wyszukiwać, nawiązywać połączenie i wymieniać dane pomiędzy właśnie częścią na P C a mikrokontrolerem. Całość zostanie oczywiście opisana w bardzo przystępny sposób, tak aby nie miały z tym problemu nawet osoby całkowicie początkujące w tej dziedzinie.
Zaufało nam już wielu czytelników w poprzednich projektach. Dołącz do nas i tym razem w projekcie ORANGEBOOK. Więcej szczegółowych informacji znajdziecie w opisie na stronie Polak Potrafi. A razem z Mirkiem przygotowaliśmy dla Was jeszcze jeden materiał wideo, który jest raczej takim podcastem audio, który można sobie posłuchać w domu, w pracy, w samochodzie, w którym wytłumaczyliśmy, jak się w ogóle zabrać do tej całej komunikacji U S B.
Jak ją lepiej zrozumieć, przynajmniej tak na początku, żeby wytyczyć pewne tory. Ale poza tym zapraszamy także do obejrzenia kilku kolejnych filmików, które się zaraz u-, pokażą również po tym, w których zaprezentujemy te najciekawsze projekty, w których będziecie mogli zobaczyć, co zrobiliśmy i mamy nadzieję, że to będzie dla Was naprawdę świetną inspiracją i, y, pozwoli Wam rozwinąć skrzydła i własne pomysły.
A więc zachęcamy do wzięcia udziału w projekcie ORANGEBOOK.
Tak, zapraszamy bardzo gorąco.